Siema, witam was na nowym filmie. Jest to odcinek tym razem z W L O F-ów. Zapłaciłem Iluce dziesięć złotych, żebym, żebym miał permisję admina na tej postaci. No i co, dzisiaj banowaliśmy cheaterów, trolli, sami mieliśmy interakcję z różnymi dziwnymi osobami. No i również była interakcja z policją. Zapraszam was na Flush R P, linka macie w opisie, również tam sobie gram. No i również jeżeli chcecie pograć na fajnym serwerze W L On, tym razem W L On, nie W L O, gdzie musicie zdać whitelistę, no to jest mój główny serwer Haze R P, linka również macie w opisie. Wchodzicie, zdajecie sobie whitelistę, albo możecie nawet napisać pisemną. No i fajnie bawić się z osobami, no bo tam gra ponad dwieście pięćdziesiąt osób dziennie nawet. Więc to w sumie tyle, oglądajcie ten film do końca. A, no i lajka i suba zostaw. Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, witam na odcinku z W L O F-ów, z W L O... Co jest kurna? Ty. <laughs> Hop, to... Znalazłem cheatera, widzowie. Boże, co za debil, nie? To jest dopiero gość. To jest dopiero gość, walił sobie na noclipie. Centralnie jak tu stałem. Witam was na W L O F-ach, jest to Flash R P. E, mój drugi serwer, że tak powiem. Reagujemy, jeden, tu się dużo rzeczy, widzowie, na tym W L O F-ie.
Co? Co, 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 kurwa chujów stąd.
jeden dziewięć jeden R D M plus Z R P. Jaki R D M plus Z R P, jak to jest narko-, jak to są narkotyki? Hop jest nafurany? Hop jest nafurany? Co za debile. O, ktoś fajerwerkę puścił. Ale tak, witam was na serwerze Flash R P. Jest to serwer W L O F, czyli dostępny dla każdego. Jest to mój taki drugi serwer, którym jestem współwłaścicielem. No i co? I dzisiaj zobaczymy sobie, co tu, jak tu ludzie odgrywają. W sumie można powiedzieć, że kupiłem admina. Kupiłem admina, widzowie, dzisiaj. W sumie dam taki tytuł, bo czemu nie? Sprawdzamy, co tu ludzie robią. Kuba. Co robi taki Kuba? Okej. Idziemy do dwieście dziesięć. O kurde, nie do tego.
Czy jest szef?
No, no co tam, co tam, co?
Czy jest...
Jestem.
E, a pytanko mam, a jak to teraz wygląda, jeśli chodzi o robotę?
No, no, no.
Bo ja jakby ja już jestem na aplikacji, tylko
Pracujesz za darmo.
Darmo jesteś, jesteś m***ym, co?
Zapdalasz!
E, pro, procent od mojego, procent dosta, dostajesz.
Powtórz teraz.
mówię o, e, chodzi o to, że na aplikacji już jestem, jak to wygląda teraz z pracą, czy to jeszcze, jeszcze trzeba coś...
Zapraszam.
Pobili cię, że tak kulejesz? My nie chcemy tutaj gangusów.
No.
Nie, nie, zwichnąłem kostkę.
Kurwa, zaraz cię wypoleruję, to zobaczysz.
<laughs> Ja pierdzielę.
Jak odebrać, jak odebrać darmowe auto?
No! Mm, ten, bo masz dwa, masz pod F jeden, chodzisz w F jeden i masz, musisz przegrać dwadzieścia godzin, nie? Nowy gość. To nie maska, to mój image. Ja jestem małpą.
Podoba mi się. Chciałbym być tak jak ty.
Kiedyś, kiedyś, może, <laughs> może jak dorośniesz, albo dorobisz się w tym miejscu.
No kurwa, ciężko jest.
Na razie jesteś zwykłym śmieciem i płotką. Rozumiesz, ja tutaj przewodzę, przewodzę mafią, rozumiesz to?
Wiem. No ja bezdomnymi.
Chciałbyś też kiedyś taki być?
Nie, ja na razie bezdomnymi tylko zarządzam, ale...
Bezdomni tobą zarządzają.
Nie, aż tak źle nie jest, aż tak źle nie jest.
Widziałeś, co masz na oku?
Co mam na oku?
Pizdę.
O ty kur...
<laughs> On mnie rozpoznał, on mnie rozpoznał. Ale tak, widzowie, no jest to W L O F, jest to W L O F. No ale widzowie, na W L O F-ach bardzo dużo się dzieje, bardzo dużo trolli, bardzo dużo idiotów. Ale wy musicie sobie też tutaj wejść i normalnie pograć, tak? Ja tutaj będę wszystkich spektował. Zobaczymy, co tu się dzieje. Tu jest pan, pan gangster jakiś, okej, okej. Ko, ko, Kondzix Oslo R P. Biegnę do tego Kondziksa, to jest na sto procent cheater. Elo.
Siema.
Co poszukujesz?
Auta kurwa szukam, mi zajebali.
Um, odebrałeś darmowe?
Tak, odebrałem, odebrałem z gminy, ale też mi zajebali.
Co ty k***a, biedny jesteś jakiś.
Nie no, kaski trochę mam, ale kurwa, auto mi zajebali. O, idę właśnie też zajebać komuś auto.
Wiesz co, bracie, jadę z tobą. Jadę z tobą, nie będę żył k***a, na ulicy. Dobra, nara. <laughs> Yy, dzięki za furę, nie? <laughs> Już myślałem, że jeszcze V D M A dostanie. Halo!
Dziadek, kurwa, co, co się puszysz?
Przepraszam, nikt się nie puszy, nikt się nie puszy tutaj. Pytam, skąd takie auto? Jebane N P C-ty dziwne na tym serwerze. Widzowie, nie bądźcie P C-tami, grajcie tu normalnie. Ja pie- grajcie tu normalnie. Idziemy powkurwiać ludzi. Dawno nie trollowaliśmy lekko na W L O F-ie, kupiliśmy admina, możemy robić y, admin dziesięć złotych na D M-ku do Iluki, możecie mu pisać. Ale wejdźcie sobie, Connect Fresh L P P L, sto pięć osób na serwerze. <laughs> Przeźroczysty fiut jedzie i, i ma to w dupie, nie?
Ła! Oła!
Koniu! Co ty zrobiłeś? Co ty k***a zrobiłeś? Koniu, tu się nie biega, nie biega się.
Przepraszam, a pójdziesz po pomoc?
No wezmę cię, wezmę cię, bracie, kurwa. Ja, ty, zróbmy se ten, zróbmy se taki, takie zoo. Ja będę małpą, to będziesz koniem.
Dobra.
Dobra klasa, umówieni, maj, weź se. Do widzenia. Miły gość, miły biedny koń dostał V D M A. Miły biedny koń. Bracie, to nie ma paliwa. This is broke, broke car. Broke car. I can, I can podwieźć you. I can podwieźć you. Wejdź do mojego auta, mam cukierki. I have cukierka. Wejdź do mojego auta, mam cukierki. Mam cukierki dla dwunastolatków. Wejdź do mojego auta. Dobrze, dobrze. Mam dla was cukierki. Byliście grzeczni w tym roku?
Bardzo.
Oczywiście.
Super. Teraz was zamknę w aucie i pojedziemy na cukierki. Mm, lubicie być dotykani w dziwne rzeczy? Dziwne miejsca?
Oczywiście, oczywiście.
A pan drugi?
No ja.
Dobra, gdzie pan ostatnio był dotykany?
Plecy maczetą dostałem.
<laughs> Stój!
Po, po jedzenie?
Przestań!
Po...
Poczekaj, proszę! Poczekaj! Mam dwóch, dwóch, którzy chcieliby za cukierka być dotykani w dziwne miejsca. Zajmiesz się nimi?
Stop!
Zajmę się nimi.
Dotknij ich w dziwne miejsca. Zrób to, zrób to, pokaż nam to.
<laughs> Gdzie mamy? Jak dziwne miejsce.
Proszę.
Nagram to, nagram to.
Zrób to, zrób to, proszę cię.
Dotknij ich w dziwne miejsca. No w dupę im wsadź palec, cokolwiek.
Ale dobra, najpierw cukierek.
Zrobiłem zdjęcia. No to daj im cukierka, nie?
No właśnie, jak to? To wy macie cukierek.
Dobra, ty jesteś taki głupi, do widzenia.
Jedzenie, jedzenie.
Ja ale nie, chłop nie umie mu dać... Nie, chłop nie umie go podotykać w dziwne miejsca. Idziemy patrzeć, gdzie tu ludzie. Na mechaniku są ludzie. Objawię mu się. Cześć!
Wow!
Cześć!
Cześć!
Mm, mam do ciebie najważniejsze.
O, jakie?
Byłeś grzeczny w tym roku?
Tak.
Mm, jakie dobre uczynki zrobiłeś w tym roku?
Pomogłem bezdomnemu i dałem mu tysiąc dolarów.
Mm,
Na ubrania, jedzenie, wszystko.
jakbyś mu dał na flaszkę, to byś faktycznie mu pomógł. Szczerze, szczerze nic nie zrobiłeś dobrego w tym roku. Jesteś, jesteś nikim.
No ale, ale, ej, ale zaczekaj, halo.
Słucham, słucham.
Ale ja jeszcze nie dokończyłem.
No, słucham.
Po pierwsze, nie.
Przykładam ci palec do głowy. Lepiej oddawaj mi wszystkie swoje fanty. Wszystko, wszystko, co masz w kieszeniach.
No i co ja mam kluczyki do tego auta mam.
Dobra, to ja, ja, ja ci jednak oddam. Ty mnie poddajesz teraz, dobra? Poddaj mnie, to ja ci oddam.
O, uh, uh, no.
No, musisz mnie poddać, to ja ci oddam resztę mojej, moich rzeczy.
No co mam robić?
Wsadź mi palec do głowy!
No to wsadzam ci palca do głowy.
Oddaję, Boże, boję się, Boże, masz schowku. <laughs> Co pierdolę, co tu się dzieje? Widzowie, musimy sprawdzić policję na tym serwerze. Give item. Robię napad, widzowie, robię napad. Robię napad. Gdzie to się robi? Obrabuj. O kurde bela. Tu się chyba... Kurna, jestem upośledzony. O! Celuję do zakładnika.
Zakładnik tu jest, ślepy?
Gdzie?
No, kasjer.
Nie ma.
<laughs> Dobra, to jest debil.
Jak k***wa w sklepie nie ma kasjera, debilu? Hmm?
Nie celuj do nas.
Negocjujmy, negocjujmy, negocjuj ze mną.
Nie celuj do nas.
To negocjuj, a sam do mnie celujesz.
<laughs> Bo oni palnych nie mają.
Nie wychodź ze sklepu.
Negocjujmy.
Wróć do pomieszczenia. Wróć do pomieszczenia.
Dobra.
Co jest?
<laughs> Kurwa. Nie! <laughs> To kurwa. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Ja myślałem, że nie. Przecież tam nie mam kluczy. Ja pierdzielę, ja zapomniałem, że ja nie mam tego. Ja pierdolę. Tu po drabinie. On mnie nie złapie, nie złapie. <laughs> No, wszedł do środka. <laughs> On widzi w ogóle? <laughs> No przecież on nie wie, gdzie się kitrać. Dobra, idę stąd.
Podaj się, kadet, celuję z góry, podaj się! Podnoś ręce!
Leżę, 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 leżę.
Ja ale kadet się nie poddał, kadet, kadet chciał mieć tasera. Co ten kadet zrobił? Wow! Ej, policja ma broń! Chowam się. Uj, uciekam. O kurwa.
O, ty chuju!
Zakuty.
To jeba... <laughs> Kurwa, co jest? Wyjebałem mu! Uwolniłem się, uwolniłem się. Ja nie wiem, gdzie jest ten drugi policjant. Dobra, schodzę, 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 schodzę.
Największa akcja policyjna tego roku.
Jak postrzeliłem policję na W L O? Jest tu. Jeden down.
Open car, open car! Car isn't open, car isn't open.
Widzowie, uciekłem. Najlepsza akcja policyjna ever na serwerze Flush Roleplay. Grajcie tu, grajcie tu. Wygrałem akcję z policją. Szacun dla mnie. Coś wybuchło. Widzowie, chyba cheater na serwerze. I robimy tak. Copy information sto siedemdziesiąt pięć. Pozbyliśmy się cheatera. Chyba że to był on. Ten dwieście trzynaście, bo też jest podejrzany. Nie, to nie mógł być on, więc zbanowałem dobrą osobę, widzowie. Nie pozdrawiamy cheaterów, nie pozdrawiamy cheaterów. Wbijajcie na serwer Flash R P. Yy, no i to tyle, no i to tyle. Wbijajcie na serwer. No i oczywiście zapraszam was również na mój serwer Haze Roleplay. Jeżeli dotrwałeś do końca, napisz w komentarzu troll, a przypnę ci serduszko.